Siemano, z tej strony Kamil P. Dzisiaj zagramy sobie w grę Fut Draft. To będzie mój to stary skład, przegrałem już, grałem chwilę temu, ale dobra. Ej, zrobiłem silnik niechcący. Dzisiaj zrobimy sobie najsilniejszy draft, jaki może być, albo zrobimy sobie draft na zgranie. Staramy się zrobić jedną drużynę, to może Bayern Monachium. Już padł Douglas Costa. Ej, to nie robimy ligę. Kusi mnie ten Benzema, bo dawno nie grałem. I dobra, Dembele. Kolejny piłkarz, jaki wejdzie do naszej drużyny, to będzie Kevila. Następny Thiago. O tak. Może. O tak. Dzisiaj tak. Bernat. I Xavi Martinez. Jerome Boateng. Piszczek, ale ładnie nam się ten skład z graniem robi. Burki. Oj, przepraszam. Nie wiem. Schmeichel niech będzie. Nie. Hummels. To jest głęboka przesada. Jaki piękny składzik. Lahm. Jak to będzie cała drużyna z Bayernu, to ja oszaleję. Lahm. Jeszcze dużo kart. I Reus. Payet. Tylko szukam. Wybieram byle co, tylko żeby... I Robert Lewandowski, jak on tu pasuje. O! 99 zgrania, ja nie wierzę, no ja nie wierzę, naprawdę. Tyle zgrania. To jest tylko na razie 2 minuty filmu, ale... I proszę, no proszę, nie ma, to już nie wystarczy mi zawodników, ale było blisko, było blisko. Insigne. Było co zgrania, co tu kombinować? Nie.
Dobrze, no to dajmy finish. 185 zgrania. To jest zawsze najlepszy atak u mnie. Dajmy. No strzelcie im. Macie tyle zgrania. Aubameyang rozpoczyna bramką. <clears throat> Tutaj nasiada bramek, uwierzcie mi. Aubameyang. Okej. Lewandowski i Nani. Pięknie. Tutaj musi być wygrany draft jak nic. Jak będzie, to ma być 20 łapek w górę, mówię wam. Nie no, Podolski, Podolski. I nam. Dembele, Lam. Nie. Niestety, oj, przepraszam jeszcze raz. I teraz będą ładne paczki, ale co w nich będzie, nie wiadomo. No i tutaj mamy Berga. Szybki dziś jest odcinek. Mamy teraz Vergohena. <laughs> I teraz jeszcze mamy Tevez. Tevez! Ładna karta. Kto wygra? Inter. Nie. Oni. No to dziś to na tyle. I czekajcie do następnego odcinka. Narka.